So, Rusty, you appear to be having a few problems.
Wygląda na to, że coś nie tak.
Yeah, I'm dead in the water.
Jestem ugotowany.
Dead in the water on my grinder.
Padła mi maszynka.
Uh-oh. Very difficult to make sausage without a grinder.
Trudno robić kiełbasę z niezmielonego mięsa. Bardzo.
Yeah, are you really making barbecue if you're not facing some sort of problem?
Można to nazwać grillowaniem, jeśli odbywa się bez problemu.
Keep your game face on there, Rusty.
Nie poddawaj się.
Man, this is not a good time for Rusty to be having problems.
To zły moment na trudności.
When you're making sausage from scratch, there is no room for error.
Robiąc kiełbasę od podstaw, nie ma miejsca na błąd.
And I'm afraid if Rusty don't get on track here soon, he won't be able to serve us any sausage at all.
Jeśli Rusty czegoś nie wymyśli, nic nam nie poda.
I think we might have a little more of an issue.
Mamy kolejny problem.
Rusty, I think you got the fire over that side down on your firebox.
Zajęło ci się drewno na palenisku.
I tell you what, Rusty, when it rains, it pours.
Nieszczęścia chodzą parami.
With all the setbacks going on, it is nerve-wracking.
Te niepowodzenia szarpią mi nerwy i wszyscy to widzą. Cofnijcie się.
Good idea.
Now you talking. I like that. I like that now.
To mi się podoba. Dobrze, dawaj.
Kind of just looked up at the clouds, you know.
Aż spojrzałem na niebo.
We called my grandfather Papa Duck.
Nazywamy mojego dziadka Papą Duckiem.
I said, Papa Duck, if you're looking down on me right now, send me something positive.
Papo Duck, jeśli na mnie patrzysz, ześlij mi coś pozytywnego.
It's smoked sausage day here at the Smoke Ring, but Rusty, he seems to ground to a halt.
Mamy na Smoke Ring dzień kiełbasy z grilla, ale Rusty wyhamował do zera.
Don't get down on yourself, trust me.
Nie załamuj się, zaufaj mi.
It's early in the day. You got plenty of time to bounce.
Dzień jest długi i masz czas, żeby się odbić.
You know, Rusty's in a tight spot here.
Rusty ma poważny problem, bo trudno zrobić kiełbasę bez maszynki do mielenia.
It's really hard to make sausage without a grinder.
Hey, you doing all right over there?
Rusty? Wszystko w porządku?
We're not good.
Nie bardzo.
What you got going, Bubba?
Co się dzieje?
We're dead in the water on that grinder, man.
Padła mi maszynka.
Oh, man. Well, I'll tell you what, look, I got about
Yeah.
Zostało mi 10 minut mielenia, a potem możesz wziąć moją.
10 minutes of grinding to do. Is that gonna work?
You're not going to use it against me.
Nie wykorzystasz tego przeciwko mnie?
I'm not the judge, man.
Nie jestem sędzią.
We're helping Rusty out, get him our grinder.
Pożyczymy Rustiemu naszą maszynkę do mielenia.
See, the char on the jalapeno really comes through in the sausage.
W kiełbasie wyraźnie przebija się osmalone jalapeno.
Even though we're smoking it, you still get that char flavor.
Mimo grillowania i tak czuć smak węgla.
We want to make sure that he's bringing his best to the table because we think we're bringing our best.
Chcemy, żeby Rusty pokazał, na co go stać, bo my robimy tak samo.
So this is nice and sticky. Let's go ahead and make sure it's sticking up and give the old test-a-roo there.
Musimy dokładnie sprawdzić, czy całe mięso odpowiednio się klei.
Nice. And it does it.
Ładnie.
Doesn't fall off my hand.
Nie odrywa mi się od dłoni.
I'm not making it stick.
O to nam chodziło. Gotowe.
That's all we need.
Możemy nadziewać.
Ready to rock and roll. Let's stuff these bad boys up. Rusty, you ready to get you a grinder, Bubba?
Rusty, bierzesz maszynkę?
Yeah. I'll take you up on that.
Skorzystam z waszej oferty. No to chodź.
Just be careful, she works heavy.
Tylko uważaj, bo ostro mieli.
Yeah, Madison, he appears that he's lending his grinder and he's going to let Rusty borrow it.
Wygląda na to, że Madison pożyczy Rustiemu swoją maszynkę do mielenia.
You got it? This is actually heavy.
Ostrożnie, bo trochę waży.
All right, brother.
Powodzenia.
You're a lifesaver.
Ratujecie mi życie.
Right, you want to win, but then again, you want to be fair.
To się nazywa sportowe zachowanie.
That's the barbecue way and the moonshine way.
Chcesz wygrać, ale uczciwie.
Competition is all well and good, but the final product, well, that's the
Tak się robi w grillu i w bimbrze. Fajnie, że to zawody, ale produkt finalny jest najważniejszy.
All right, time to roll up them sleeves.
Czas zakasać rękawy.
Yeah, this thing ain't used to this kind of stuff.
Ta maszynka nie lubi tak małych kawałków.
Small, but it's a big grinder.
Jest duża.